Cześć Kakao, siema, siema. Cześć Krejzol, cześć Cycu, cześć Schiza, cześć Napletek Gucia, siema ziomek. Halo?
Halo, cześć Kamil.
Siema, siema.
Co tam u ciebie?
A, spoko. Pierdzielanka.
Dalej ciśniesz?
Tak, niedługo będę miał kurwa ten egzamin na oficera.
Ej! Na co będziesz miał?
Na oficera, no. Mam trzy postacie.
A wiesz, że za to już grypsować nie można w kryminale?
Za jak zagranie w komputer, co ty mi gadasz?
<laughs>
Nie wiem, kurwa, jak chcesz, już mi się odechciało grać, bo kurwa już naczytam się taki głupot kurwa na czacie u ludzi, no nie, jak piszą.
Rankedy chcesz?
No. To porobiłem co kilka postaci, różne rzeczy robię.
A bo ty streama masz, Kamil.
No tak.
Ja myślę, że my off-stream gramy.
Nie, no gdzie? To jaki to sens? Przecież i tak gram, i tak gram, to co mi szkodzi odpalić? Też se powinien się odpalić.
No tak, ale wcześniej wchodziłem na Twitcha i patrzyłem, nie miałeś streama.
No bo... No nie, no bo się uczyłem na off-streamie tego wszystkiego, wiesz, większy fokus mam na tym wszystkim, no nie? Wszystkim siema.
A co tam do nauki?
O chuj, kurwa, nie wiem, z 15 stron wszystkich zasad, przepisów, to możesz, jak możesz, gdzie możesz, kiedy możesz. Ja też myślałem, że jest takie proste jak... Bo kraj to jest prosty, wyjmujesz broń i napier... A tu masz kurwa tyle procedur, że ja jedną złamiesz i burta. No już powoli kurwa do tego Lola wracam, bo Kubą dzisiaj gadałem, challenge będzie kurwa robiony. Ciekawe, ciekawe, czy kurwa do diamentu dojdziemy. Jestem chuj ciekawy. Tylko nie wiem jeszcze kiedy dokładnie, wiem, że dzwonił chwilę temu do mnie na DCK-u, ale nie wiem, o co mu chodziło, bo napisałem, nie odpisał. Ale w ogóle oglądałem ostatnio kurwa z Ubisoftu reklama, kurwa człowieku, ty, o mortadelce.
Jeszcze raz, z Ubisoftu o Mortadeli.
O, tak, Ubisoft Polska sobie zrobił kurwa reklamę o mortadelce, se gościu gada.
Tak szanuję mortadelkę, ja wam mówię. No nie znam lepszej wędliny do usmażenia niż mortadela. Smaży się i potem ketchup. Najlepsze jedzenie na świecie dla mnie. Ja nazwałem to zawsze kiełbasa chrupiąca, no nie? To się było, mamo, mamo, zrób mi chrupiącą, no nie? To jest najlepsze
I chrupiącej.
I to nawiązanie do ciebie, tak?
Beka. Nie, no a kto inny? Wesoło bardzo tak, wiesz, śmiesznie zrobione bardzo. Mi się podoba, wiesz, daję lajka na to.
Dawaj, bierkę Mel.
Ale żeś mi przypomniał, bo bym nie zagrał niej. Dobrze, nice, dzięki. Będzie Vice City, tak, zagramy ze 4 meczyki w LoLka, chyba że szybciej mi psycha klęknie. Dziwnie, dziwnie ta mapa teraz wygląda tak.
No mi się nie podoba w ogóle.
No jasna taka kurwa jest, nie wiem.
No.
No, będę musiał sobie ustawienia graficzne zmienić, będzie okej. Ale to bijemy teraz, dawaj. No, niestety, nie słyszałeś. Już by egzekuta dostał, już byśmy killa mieli. To jest kill, który nam uciekł.
Słyszałem, Kamil, ale musiałbym flashować, ja tak...
Ale co z tego? Zabiłbyś go i byś odskoczył. No to był kill, który nam uciekł, no to już ci mówię. Ja mam killa.
Ja nie mam z czego odskoczyć, ja mam E na pierwszym, teraz pójdę dopiero.
Aha, dobra. A jesteś czulny? No niestety, no ten kill się zemści, bo ja już to czuję.
Jak w nią spalisz flasha z W, to za tobą flashuję i daję W. Jak zostaje.
No właśnie, że ona już nie wyjdzie ten. Teraz poza lok.
Masz heala jak coś. Ten też. Mam go.
Dobra, git.
Uważaj, dżungler może być. Kurwa, mi takie przerwy naprawdę dobrze robią, kurwa. Od razu, kurwa, mocniejszy wracam. Na przypał to jedziemy. Musimy recallnąć. Dziwnie się z tej bazy teraz wybiega, taka jakaś...
Ty pamiętasz, Kamil, gdzie było to od tej myszki, żeby mi nie przewidywało ruchu myszki? O, użyj przewidywania ruchu.
Tak, prediction. No, przez to GTA ty wiesz coś, to nie wiesz, co się na świecie dzieje. A co się dzieje na świecie, Koksu? Powiedz mi w takim razie. Bo jeśli chodzi o te wojny, które... Ten, to ja wiem, co się dzieje. Dobra, ty se zostań, ja recaluję. A.
Ole lipa jest.
Nie jest lipa, uciekniesz.
No, on ma flasza? Nie ma.
Uciekaj, nie ma, Shaco nie gra flesza nigdy.
Ole mi ty.
Bo, ale czemuś ty tu przeszedł?
250 skryt.
Ale to nie ma znaczenia, czemuś tu przeszedł, żeby cię niewidką przez ścianę złapał. Tam nie mógł cię złapać, jakbyś do góry uciekał. Twój misplay, mordo, jest, no nie? Źle uciekłeś, bo mógł przez ścianę przeskoczyć. 2 kile złapał. Wiesz, że Shaco jak przez ściankę może przeskoczyć, tak to by cię nie złapał, jakbyś tu do góry uciekał. Nie miał możliwości.
No, ja wiem, tylko wiesz co, pomyślałem, że jak on tutaj przed chwilą na linii dał kół, to że nie będzie miał tak szybko.
Ale on nie dał Q na linii, on wcześniej dał je.
Dał, dał, dał. No tak, właśnie o to mi chodzi.
No tak, ale on wyszedł z niewidki wcześniej, no. Ja ale miał farta. Uciekaj, uciekaj, ja go złapię i tak tu.
Może ten Shaco tutaj nie przyszedł.
Już idzie, uciekaj. Ja nie żyję jak coś pewnie. No niestety, bo jest już nafidowany, ma szósty level, bo se zabija wszystkich. Że dobrze się zagra, jak i tak gówno wyjdzie. Nie widziałem tego W. Bo już jestem że nafidowali, kurwa, Shaco bez sensu. Cześć Pienio, kurwa, szkoda, że tych ludzi nie widzę, kurwa, na GTA kondomów pękniętych, ty. Ale LOL to od razu są, żeby tu, ty, dobrze, tu to źle, tu tamto.
Ten Zilean tak gra, jakby to Shaco był.
Jest Shaco, jest Shaco, jest Shaco. Uciekaj, pyk, jak łapię tu. Oj, kurwa, jaki szybki ten Shaco.
Jo, serio, dostał za.
A, nie zbombiłem go. Idę sobie po picie. Już będzie można w LoLu chodzić w WSD? Może będzie ciekawiej, zobaczymy. Podobno w LoLu będzie można chodzić w WSD.
Właśnie też to widziałem, ale nie wiem, na jakiej zasadzie to ma niby działać. Shaco tu jest.
No, normalnie sobie na inne klawisze będziesz bindował to.
A nie, to nie Shaco.
Nie miałeś erki?
Miałem, ale...
No to czemu go nie odepchnąłeś, żeby mnie nie zabił?
Bo bałem się, że Windwalla postawi.
Nie, no nie może, jak jesteś blisko jego, to tak nie działa, bo to jest instant. Bo ja też, wiesz, ja też mógłbym nie rzucić jakiegoś czaru, bo myślę, że da Windwalla i cię nie obronisz na przykład, ale jednak tego nie robię, no nie? Jednak staram się rzucać i bronić. Jakbyś go dobrze wepchnął, to on by nie wyszedł spod turetu tamtaj, no nie? To by zginął pod tym drugim turetem, bo ja miałem już pół sekundy do E, bym mu stuna tam dał i by zginął.
Dobra, jest git.
Zawsze może być lepiej. Take it easy.
Kamil, bo całą farmę.
Pasywki?
Nie, ze skilli.
A, bo ja już nie mam tego itemka, dobra, nie zauważyłem, wiesz? Myślałem, że dalej mam ten itemek. I patrz to. No dobra, ładnie. Triple kill z tego wychodzi, albo quadra. Pięknie. Uciekł. No ale to 4 killa wyjdą. A prawy pęd. O, jednak nie. Bo ten se A nie, on se żył se tam, życie se gryzł. No i ładnie wyszło, widziałeś? No i zabiłeś mnie właśnie.
A, to klon, kurwa.
Zabiłeś mnie.
Kurwa, nie wiedziałem, że to klon.
Dole. Przecież było, że zabity jest, double kill było.
Przybiegłem pomóc. Ale nie spojrzałem, przepraszam.
Kurde, ale to słychać było, to nie musisz patrzeć, to mówi tak, double kill.
Ale ja sobie miniony farmiłem, bo tu dwójkę zabiłem i kurwa zobaczyłem tylko, że na lobby to myślałem, że...
<laughs> Przyszedł mnie zabić, <laughs> przybiegł mnie zabić po prostu. <laughs> To akurat śmieszna sytuacja była. Braciak sabotażysta. Jak widzowie macie Amazon Prime'a, możecie zostawić mi za darmo słupka Prime'a. Nic was to nie kosztuje. Normalnego oczywiście też. Strasznie te erki kusisz. Kolejna erka.
Ale kurwa, nie miałem zasięgu do niego.
No jak ta erka to ma tyle zasięgu twoja. No przesadziłem, no ale tyle. Normalnie mogłeś po tym fleszyku.
Ile?
No,
No nie no, ja nie miałem nawet na exhausta zasięgu, Kamil. Ja chciałem mu exhausta dać.
ale Exhaust ma mniej niż RK przecież. RK ma więcej Tristany niż Exhaustik. Nie wiem, boisz się tą erkę używać po prostu na tego Yasuo, no nie?
O.
On pod turetem był, no nie? To by było do zaryzykowania normalnie. Ja też miałem stuna zaraz. On flesza wszystko na mnie zmarnował. No ale dobra, zabijasz jeden za jeden chociaż. Tylko szkoda, bo on coś z tego ma, jest gównem, rozumiesz? I później się wyskaluje do tego stopnia, żebyś z autoataków zabijał. Zero.
Oj, to nie jest dobry pomysł.
Jest bardzo dobry pomysł.
No nie wiem.
A. DFK.
Gosia FK stanął.
Kto?
No to jest AFK, idiota jebany.
A, Z.
No ale to w innym momencie się idzie po picie, jak zginiesz, a nie wiesz. Użyj tego przejścia tam, bo byli. Ja, oj, no już za późno.
A zabiłeś mnie, no.
Nie, no właśnie cię chciałem uratować, bo widziałem, że tam biegli.
Ale ja nie chciałem tu w ogóle iść. Chciałem się zawrócić.
A, ale Szako i tak już by cię zabił, wiesz?
Czy ty też nie żyjesz?
Ach. Nie, już jest koniec, Albert. Z gierkę, no. Stojąc AFK se śmieć. Tyle. Czy mam perfumki jakieś fajne? No tamte, co mam tego. Insygnia. Czyli to jest jakiś snajper jak coś na tym, kurwa, Szako. Bo już frajer z szatu się na niego rozjechał przed chwilą. No niestety, no ale Z poszedł AFK w gierkę śmieć. Zamykamy ich tu. Ach, debil. No niestety, debil kurwa
Szako.
No ale Malphite jest debilem, poszedł tam kurwa na ten zamiast z nami zamknąć. Mimo że zobacz śmiecia. Czy gram ramki czasem? No, z koleżaneczkami. Jak jesteś koleżaneczką, to mnie zaproś na randkę na Aramka. Pójdę. Don't hurt me no more. Cześć Wiktoria.
Jeszcze, Kamil, godzinkę mam czasu jak coś, bo na siłkę lecę.
Cześć. Luzik, luzik. No akurat ze dwie gierki zagramy. Bo tak planowałem właśnie 3-4 gierki. Jutro można znowu, no nie? Bo ja teraz powoli do Lola wracam, tym bardziej, że będę z tym grał te challenge, to chcę już się tak trochę jakby rozgrzać, wiesz, o co mi chodzi? Bo trochę tam pozmieniali tych rzeczy, więc... Chyba MMR-y jakie mam, ty? Po 30 dostaję za winek, No tak, bo przecież tu nie grałem. Do tego Westa trzeba też kurwa odkopać będzie. A pytałem go, czy chce od nowa robić konta, to mówi, że nie, że na tamtych dokończymy, co wcześniej levelowaliśmy.
Ta, no po co nowe robić, czas tracić.
A wiesz, widzowie zawsze inaczej do tego też podchodzą. Challenge z Synkrofem będzie. Synkrof West. O, dzisiaj rozmawialiśmy z Kubą właśnie. Dzwonił do mnie na telefon, pogadaliśmy trochę. Mówi... No, bo gadałem dzisiaj, Mati, z Kubą przez telefon, no nie, i mówi, że pomoże mi się uwolnić od GTA. <laughs> Ale widzisz, no bo to nie dla każdego konesera jest, no nie? A tobie też coś poza live'em powiem o tym, bo nie mogę na live'ie na razie o tym mówić, to też ci coś ciekawego powiem.
Znaczy, kurczę, wiesz co, ja uważam, że GTA jest spoko, ale jak tych GTA to już Kurde, tyle czasu już to ludzie grają, że to wiesz.
Nie tyle czasu, jak się... No. Ja wiem.
Dla mnie to było fajne w 2018, 2017.
Ale wy to graliście, ale wy graliście, wy oglądaliście, ja nie, ja mam 300 coś godzin, dla mnie to jest nówka. Wiesz, ja rozumiem, że ludzie po 8K godzin mają, dla nich to jest już wyrwane. No ja nie, wiesz, dla mnie to jest nowość, tym bardziej, że za każdym razem inny aspekt, wiesz. Odgrywałem sobie tego prawnika na początku, nauczyłem się wszystkiego, zacząłem sobie trochę tam tego crime'a dziobać, tu się w jakieś mafijki, tu coś do kasynka wkręciłem. Drugą postać zrobiłem typowo na crime, na jakieś napady, pierdolę, że tam z globusem i z chłopakami od niego latać. A trzecia postać właśnie idzie sobie do policji i tu się cała akcja dzieje, bo to jest najwięcej tego wszystkiego, tych paragrafów, tego działania takiego, bo jak na crime wyjmujesz tylko pistolet, na gości masz wyjebane, tak na policji musisz te paragrafy wszystkie poustawiać, robić procedury, tu to, tamto, no jest inaczej. <coughs> I to mi się właśnie podoba, że jest tak dużo tego.
Nie no, ja czaję, że na pewno grać, wiesz, sobie z tymi wszystkimi ludźmi na serwerze jest fajniej niż oglądać, nie?
Oj, wkręca się, wkręca się. To wiesz, tym bardziej, że właśnie jesteś częścią tego i twoja decyzja ma wpływ na los innych gości, zwłaszcza właśnie z perspektywy policjanta. Bo to jak ty to zagrasz, czy kogoś darujesz, czy dasz pouczenie, czy to, czy tamto, wpływa tak jakby na los całego tego, co się potem wydarzy, no nie?
Tylko właśnie ja z tego względu nie podoba mi się oglądanie RP, że ja nie mógłbym sobie, wiesz, wejść i zagrać na tym serwerze, nie? Z tymi wszystkimi ludźmi, co ich oglądam. Że tam, wiesz, nie może sobie każdy tak wejść zagrać.
No może, no właśnie o to chodzi, że może. Wystarczy tylko być kumatym i wiedzieć, jak tą WL-kę zdać. Właśnie o to chodzi.
A to nie, na tym serwerze nie jest tak, że tam za to, żeby wejść taki normalna osoba, to nie musi zapłacić czasami?
A to w pewnych godzinach, żebyś pograł bilet, musisz mieć, tak, bo tak to czekasz w kolejce 4 godziny, tutaj masz rację.
No to lipa.
Ale w ciągu dnia normalnie ludzie wchodzą, poza tym masz farta, że jak w ciągu dnia weźmiesz sobie, zrobisz coś tam, to jak o 19 serwer pada. W momencie, kiedy od razu się, jak staje serwer zalogujesz, to nawet bez biletu wejdziesz jako pierwszy.
Czyli co taka randomowa osoba, co sobie ogląda ciebie, jak sobie grasz, to ona może sobie wejść na ten serwer i pograć z tobą?
Tak. Tak. Tak.
I co, dużo jest takich osób?
O, ja. Przez Sawoj z moderacji gra. Normalnie tam. Normalnie grają tam ludzie, mordo. Dlatego tak nie widać, bo za godzinę.
Zmienia postać rzeczy trochę, bo zawsze jak oglądałem, to było tak, że wiesz, kurwa, premium serwer dla streamerów i że normalne osoby nie mogą sobie.
No. Ale ja też tak myślałem. No. Ty, no wiesz, jak przyjdzie Mergani, kurwa, z całą ekipą, to tam w kolejce jeszcze gra Grandy i w ogóle cała śmietana, no to kurwa masz 300-400 osób w kolejce, no to wtedy to faktycznie nie wejdziesz bez żadnego dobrego biletu. Ale w momencie, kiedy serwer, wiesz, wyłączają i on się resetuje, to w tym momencie możesz nawet bez biletu wejść. No bo załadujecie w kolejkę przed nimi na przykład.
Jak on ma to hej, jak on ma. A mądra taki gość, słuchaj, a mądra. Siedzisz se z dziewczyną, a mądra siedzisz się z dziewczyną w lokalu. A mądra kutas raz na.